Witam Was dzisiejszego dnia, zapraszam Was przed komputer, będziemy edytować zdjęcie w Luminary, to jest przed, to jest po. Zapraszam. Witam Was dzisiejszego dnia, zapraszam Was przed komputer, będziemy edytować zdjęcie właśnie, które widzicie. Było to wykonane w 2012 roku i są to góry Wicklow, jest to jezioro Guinnessa, się nazywa Lough Day. Mamy tutaj górę Lugalla, piękna dolina, warunki dosyć takie sporadyczne, gdzie mamy pięknie ośnieżone szczyty. Może tutaj na pierwszy plan i ten drugi plan tutaj za jeziorem tutaj nic nie ma, ale dalej bardzo ładnie się dzieje. Na początku tutaj co możemy zrobić, to w panelu prawym spróbujmy zobaczyć geometrię. Tutaj może nie będę nic przesuwał. Zobaczmy, może trochę góry podnieść tutaj. Nie, ja tutaj nic nie będę ruszał. Tu wygląda dosyć, dosyć fajnie, więc ja tego nie będę ruszał. Wracam tutaj do panelu Essentials i u góry zaczynamy. Od samej góry idziemy Lights. Pierwszą czynnością spróbujemy skorygować balans bieli. Jak widać, jest trochę zimno i jest zielono, więc mamy dużo koloru tego i tego. Więc spróbujmy dodać minimalnie, troszeczkę ocieplić i również teraz spróbujmy troszeczkę tego zielonego zniwelować, może na plus 12. O, może tak jak teraz jest 14, będzie w porządku. Czy będziemy podnosić ekspozycję? Może minimalnie ciut. I tak zostawię. Mianowicie na razie kontrastu bym nie ruszał. I jeszcze bym spróbował suwaka Whites i tu muszę wtedy uważać na te moje najjaśniejsze partie na zdjęciu. Patrzę tutaj, że tu przy czerwonym się już prześwietla, ale tak jeszcze troszeczkę pociągnę i jestem w stanie zaakceptować te prześwietlenia. Jeżeli chodzi o ciemne partie, to za bardzo nie chcę tego przyduszać, abym tutaj głównie w cieniu tego lasu nie tracił, więc tak może pójdziemy na minus 5. Patrząc na histogram, jeszcze trochę jest tam przerwy, I teraz tak, highlight spróbuję przydusić. Zobaczmy, maksymalnie to jest, więc mamy troszeczkę jeszcze, że tak powiem, dużo do przyciągania, do przyduszania i shadow spróbujmy, zobaczmy troszkę więcej. Może na razie tak. Zawsze możemy tutaj wrócić. To jest dosyć istotne, więc nasze możliwości, które teraz zrobiliśmy, zawsze możemy wrócić do nich i później zrobić. Idziemy niżej. Wyłączyłem. I teraz tak, mamy, to jest ogólny, tak zwana sztuczna inteligencja w programie Luminar. Zobaczmy, co ona tutaj nam robi. Przyciemnia niebo, ale ja tego nie chcę aż tak bardzo. Może zrobimy gdzieś około 8. Zobaczmy w tej chwili, co wyjdzie z niebem. Oczywiście mam na dysku zewnętrznym, więc chwila jest zwłoki. No powiedzmy, niech to będzie 15. Struktura, ja wiem, może troszkę spróbujmy dodać. Nie chcę dodawać tego za dużo. Przejdźmy do koloru. Saturacja Vibrance. Ja bym poszedł tak około 10, troszkę podbił bynajmniej teraz. I następnie zobaczymy, co tu suwak nam powie, jeżeli chodzi o usuwanie zafarbu. No powiem, fajny klimat nam zrobił na tym zdjęciu i przyciemnił zdjęcie i jestem w stanie iść w tym kierunku, może nie całkiem do końca, ale podoba mi się. 64, zobaczmy, przed i po. Podoba mi się, chyba troszeczkę jest za dużo. Jednak pójdźmy na 56. No teraz znowu dysk się troszeczkę przydusił, więc z powrotem musi wrócić. No come on. No i mamy. Ok. Teraz tak, aby przyciemnić troszeczkę żółtości, możemy użyć tutaj tych żółtych kolorów, odcieni, gdzie są one przepalone, jak i czerwień. Możemy użyć na przykład, zaznaczając dany kolor, luminance i jak przyciągniecie do samego końca, to praktycznie czerwienie zaczynają być przyduszone. Więc ja może tylko troszeczkę, aby to za dziwnie nie wyglądało, użyję teraz koloru pomarańczowego i podobnie zrobię, ale tylko delikatnie i następnie żółty.
I to też będzie tylko delikatnie. Chcę tylko delikatnie, bo to są miejsca białe, które gdzieś odbijały światło, dosyć mocne światło, więc trzeba się z tym liczyć, że może być to przepalone, a mnie też nie zależy, żeby całe zdjęcie było nabite pikselami. Może być tam, jak dla mnie, jestem w stanie to zaakceptować, może być tam przepalone. Przejdźmy teraz dalej do detali. Jeżeli chodzi o detale, to postaram się tylko podbić małe detale, a gdzie mam duże detale, postaram się to po prostu tylko przydusić. Tak, żeby nie dawać zbytnio wyrazistości temu zdjęciu, ponieważ nawet tutaj te small details ja wezmę troszeczkę nawet przytłumię, pójdzie powiedzmy na plus 4, tu minus 6, nawet można pójść więcej, tylko musimy zobaczyć, chodzi o to, aby nam się za dużo szumu nie pojawiało poniekąd też, więc tu bym zostawił tak jak jest. Denoise. Możemy tego suwaka użyć do lekkiego odszumienia. Ja bym dał powiedzmy plus 12 i na razie to zostawił i ocenił dopiero później po samej edycji, powiedzmy, jakby to wyglądało. Jeszcze mamy kilka suwaków, które są tutaj typowo do krajobrazu. Zobaczmy, jaki efekt one nam przyniosą. To jest Dehaze. Niezły klimat się robi nam, ale delikatnie, fajnie tutaj łapie kolor, ale delikatnie, naprawdę delikatnie, aby nie przesadzić z tą atmosferą, żeby nie było po prostu za dużo. Co jest fajne, tak samo jak w Lightroomie, w tym programie zrobimy sobie ustawienia i zawsze później możemy sobie do nich po prostu wrócić i zmienić, więc po przerwie powiedzmy, kiedy nasze oczy odpoczną od tego zdjęcia. I teraz zobaczmy Golden Hour, zobaczmy, co nam tu przyniesie, rozjaśnia nam ciepłe tony i to nawet powiem, że bardzo fajnie działa, tylko też delikatnie z tym. Ja bym dał tak, może gdzieś tak. Zobaczmy, jak zrobimy teraz Dehaze. No to nie, to powiedzmy niech to będzie plus 8 Dehaze tutaj i teraz Foliage. Jak widzimy, teraz możemy sobie wybrać odpowiednią tonację gdzieś do naszych... To nie, nie, to nie. Ten suwak mnie nie odpowiada. Mniej więcej moje zdjęcie już jakoś wygląda. Ja sobie jeszcze wrócę w tej chwili do Lights, do głównego panelu. Spróbuję może trochę jeszcze highlights tutaj zdejmę. Może podbiję lekko ekspozycję.
Nie, to jest zdecydowanie za dużo. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Aż się dysk zresetuje. Znaczy wróci z powrotem. O, całkiem nieźle wygląda i powiem Wam tak, że pierwszy plan i tutaj wszystko ładnie wygląda. No może troszkę za jasne jest tu u góry, ale to zaraz spróbujemy w jakiś sposób naprawić. Co mnie jeszcze tutaj nurtuje, to nurtują mnie kolory, ale jeżeli możemy przejść do Creative. Tutaj za bardzo chyba tutaj nie będę z niczego korzystał. To jest do portretu. Czy Orton? Spróbujmy może Ortona lekko dodać. Zobaczmy, co to robi. To jest na razie maksymalnie. Ten przyciemnia i może tego. Zobaczmy, co tu mamy jeszcze. Aha, tu mamy ustawienia odnośnie danego efektu, więc ja bym teraz może troszeczkę tak na 16. Zobaczmy. I teraz wróćmy, lekko miękko jest. I nawet jeżeli dodajemy Ortona, jak sami widzicie, on dosyć mocno, to zależy ile dodamy oczywiście tego efektu, on nam zmiękcza nasze zdjęcie. I w tej chwili możemy wrócić do... O, musimy poczekać, bo dysk przysnął. I teraz możemy wrócić do details, czyli do detali i nasze detale możemy spróbować po prostu w tej chwili troszkę podnieść. Tak, bo żeby były w miarę wyraźne i z tą mgiełką, którą dodaliśmy. Następnie jeszcze przejdę tutaj do Pro. Tak się to nazywa, ta zakładka. Tu jest Advanced Contrast. I teraz tak, możemy sobie balansować pomiędzy tonami różnymi z kontrastem i to też jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o Highlights Balance, no dobrze, dodajmy kontrastu na najjaśniejszych partiach i zobaczmy, co się dzieje. No, powiem, że całkiem nieźle. I teraz balans. Zobaczmy, co to tutaj możemy zrobić. Jaśniej, ciemniej. I mi się wydaje, że w ten sposób, chociaż moje niebo tutaj złapało koloru więcej niebieskiego i o tym muszę pamiętać i następnie wrócę z powrotem, mogę już teraz wrócić nawet do koloru. I to jest taki cyjan i saturację mogę spróbować sobie zdjąć z cyjanu, powiedzmy minus 10 i niebieskiego spróbujemy minus 10 również. Nawet cyjan możemy spróbować troszeczkę zmienić w drugą stronę, czy ten niebieski na plus lekko, żeby było czerwonego.
Więcej innego odcienia niż tego takiego niebieskiego. Zobaczmy, jak to teraz wygląda przed i po. Tylko teraz mi się wydaje, że złapaliśmy trochę zielonego. Ale dobra, to na razie zostawmy. Wracam do Pro. Idziemy dalej. Middle Contrast, więc zobaczmy, co to tutaj nam pokaże. Środkowy ten kontrast na środkowych tonach. Powiem, że bardzo fajnie tutaj nawet łapie. Teraz tak, zobaczmy do przodu, do tyłu. Ja bym może lekko dał na 4 tu. I teraz shadows, czyli cienie. Zobaczmy, rozjaśnia. I teraz tu będzie dodawany, odejmowany. I wiecie co? Mi się wydaje, że tak jest lepiej, jeżeli tutaj akurat się tego nie będzie dodawało. Tutaj możemy dodać gradient. Ja na razie tego nie chcę dodawać. Dodge and Burn nie. Color and Chest to jest... Jeszcze zobaczmy photo filter. <laughs> Niech pomyślę. Split toning. Nie. Color and Chest. Ja bym chciał się teraz skupić na kolorach właśnie tego zdjęcia poprzez ten panel. Jak wiecie, ustawialiśmy kolorystykę przez balans bieli, a teraz spróbujemy właśnie w tym panelu. Zacznijmy Shadows, tak jak jest zaznaczony. I teraz tak, mamy 6 odcieni kolorów. I co bym chciał się skupić, to tutaj chciałbym się skupić, aby w moich cieniach, bo zazwyczaj tak jest, że w cieniach mamy dosyć niebieskiej barwy, bo ona się zazwyczaj odbija od niebieskiego nieba i zazwyczaj właśnie te cienie są dosyć chłodne, a najjaśniejsze partie zazwyczaj są ciepłe od światła, które łapią. Więc w Shadows ustawiam sobie, zaczynam po prostu, a jeszcze wrócę tutaj do tego, że tutaj dosyć jest ciepło i zielono w moich cieniach. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. I teraz tak, zielony, jeżeli mam dosyć zielonego, no to nie będę szedł w stronę zielonego w cieniach, jak sami widzicie, tylko będę szedł w drugą stronę. I zobaczcie, co się dzieje. Od razu się, minimalnie ruszyłem suwak, od razu się kolory zmieniają na całkiem inne. Teraz się troszeczkę zaczerwieniło, ale to też trzeba o tym pamiętać, jak się zaczerwieniło, więc idę do drugiego suwaka i przesuwam go lekko w drugą stronę, aby ochłodzić, zabrać tego czerwonego. I teraz tak, jeszcze mamy ciepłe, więc chciałbym teraz dodać troszeczkę niebieskiego.
I powiedzmy, że tak. Middlestone. Na razie i to na razie chciałbym tyle zostawić. Jak się kolory zmieniły, postaram się Wam pokazać. To jest przed, to jest po. To jest tylko ruszanie minimalnie tych suwaków. I w tej chwili highlights. I teraz to, co powiedziałem. Teraz chciałbym znowu te kolory, które są u góry, właśnie żeby były ciepłe. Oczywiście też nie możemy za bardzo przesunąć i po prostu zdjęcia totalnie zmarnować, więc spróbujmy to zrobić bardzo, bardzo delikatnie, więc przesuwam mój suwak powiedzmy na razie na plus 6, ocieplając, i chciałbym do tej żółtej barwy jeszcze dodać czerwonej barwy, ponieważ mam wschód słońca, więc no, kolorystyka jest zazwyczaj ciepła i czerwony też jest tym zabarwieniem, które będę szukał. Tylko pamiętajmy, aby nie przesadzić, bo czasami po prostu z jednym odcieniem możemy przesadzić i może to być zdecydowanie za dużo. I teraz tak, dlaczego nie ruszałem średnich tonów? Ponieważ one też możemy z nich skorzystać, to nie ma problemu. Tylko kwestia, jeżeli już dopasuję sobie kolorystykę, więc ja nie chcę jej ruszać. Czasami mogę ruszyć właśnie, jeżeli mam jeszcze za dużo zielonego na przykład, mogę spróbować o -1 na przykład, spróbować do strony magenty i tak samo mogę albo tutaj iść w chłodniejsze kolory, albo w ciut cieplejsze kolory. I tutaj na przykład patrząc na to zdjęcie, na +1 jak pójdę, dosyć fajnie to wygląda. Co jeszcze? Jeszcze chciałbym może troszeczkę z kolorystyki zejść, z tego zabarwienia i jeszcze do tego niebieskiego koloru. I teraz tak, popatrzmy, może byśmy spróbowali troszeczkę ten niebieski, zobaczmy, jakbym go przesunął w tą stronę, to idzie tutaj i na przykład lightness chciałbym, żeby go zrobić troszeczkę jaśniejszego, więc saturacja nam tu zeszła i zrobię to samo z cyanem. Zobaczmy, jak wezmę tutaj maksymalnie w tę stronę albo w tę stronę, to chyba idzie zdecydowanie lepiej. Tam idzie do zielonego i luminance też wezmę około 10. I to już dosyć poprawiło moje niebo. Jeżeli chodzi o żółty, możemy spróbować troszeczkę zejść z saturacji i to już nasze zdjęcie praktycznie jest już gotowe. Co jeszcze chciałbym dodać, to może lekką winietę na sam koniec, ale naprawdę lekką winietę, nic wielkiego. I teraz chciałbym jeszcze popatrzeć, może jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o tonację kolorów, może bym spróbował jeszcze dodać troszeczkę w stronę magenty.
I zobaczcie, sam ten panel, ile zmienił w naszym zdjęciu poprzednio, jeżeli go ruszałem. Zobaczcie, to jest tylko suwak, to jest jedno tylko narzędzie, które zmienia totalnie naszą kolorystykę zdjęcia. Co jeszcze tutaj gdzieś był ten Orton efekt, może jeszcze bym spróbował troszeczkę go dodać, żeby zmiękczyć nasze zdjęcia. Spróbujmy 30, nie, to jest za dużo, 26. I teraz wróćmy do góry, gdzie były detale i spróbujmy jeszcze, gdzie jest wyostrzanie, powiedzmy dam 12 i bardzo fajnie to wygląda. Zobaczcie sami, zdjęcie przed, jak zaczynaliśmy, zdjęcie po zostało wykonane. Oczywiście tutaj jest jakiś paproch, możemy go usunąć. Ja już się tym nie będę bawił. Tutaj mam też. Chodzi o sam efekt końcowy, tak żebyście zobaczyli. Mam nadzieję, że ten film Wam się do czegoś przyda, Wam się podobał i mam nadzieję, że klikniecie kciuka w górę i zapraszam ponownie.